Hej kochani, witam w nowym podcaście dla mężczyzn. Dziś czas na zagłębienie się w temat największych błędów mężczyzn, którzy chcieliby założyć rodzinę. Jest parę takich spraw, które skutecznie utrudniają znalezienie dobrej kandydatki na żonę. Zacznijmy od desperacji. To jest bardzo duży problem. Osobiście znam takich chłopaków, którzy wręcz panicznie szukali dziewczyny, gdzie się tylko dało. Wszędzie po prostu, aż przykro było patrzeć na to z boku. Doszło do tego, że widziałam i słyszałam, jak niektóre dziewczyny rozmawiały ze sobą i dowiadywały się, że ta sama osoba, w cudzysłowie, starała się o nie w bardzo podobnym czasie. I niemal w tym samym. I oczywiście momentalnie każda z nich wycofywała się z tego. Nie czuły się dla niego nikim wyjątkowym, skoro on tylko chce mieć dziewczynę, w sumie obojętnie jaką. To było wręcz takie creepy. Silnie związane z tym jest też obniżanie standardów, kolejny błąd, który polega na tym, że facet w desperacji nagle zaczyna zwracać uwagę na dziewczyny, na które wcześniej w ogóle nie zwróciłby uwagi. Ze względu na przykład na to, jak się ta dziewczyna prowadzi, jak się ubiera, jakie zdjęcia publikuje, czym się zajmuje. Z tak zwanego braku laku zaczyna interesować się kimś, kto w sumie wcale nie jest dobrą kandydatką na żonę. Kolejny wielki błąd mężczyzn szukających dziewczyny, potem żony, stanowi również ciągłe wspominanie swoich byłych. To też przerażające, gdy chłopak zaczyna angażować się w daną relację, dziewczyna też w to wchodzi, spotykają się ze sobą, piszą i wciąż pojawia się ten sam temat. Bo moja była robiła to, była taka, pamiętam jak w relacji z nią miałem taki i taki problem i wiecznie ona, ona, ona. Naprawdę nie ma się co dziwić, że dziewczyna pomyśli, że tamta wciąż jest dla niego w jakiś sposób ważna i wciąż o niej myśli. Najprawdopodobniej nowa kandydatka od razu się zniechęci do tej znajomości i wycofa się od razu. Chcąc zaangażować się w nową relację, koniecznie daj sobie czas na zamknięcie poprzednich rozdziałów. Znam też taką sytuację, gdy chłopak, który bardzo chciał znaleźć żonę, spotykał się z pewną dziewczyną latami, a potem, jak tylko nadarzyła się okazja, w jeden dzień ją zostawił i poszedł do innej spróbować, myśląc, że tam będzie idealnie. A w każdej relacji pojawiają się trudności i takie dochodzenie do pewnego etapu w związku, potem zrywanie, zaczynanie nowego związku w emocjach i potem znowu powielanie tego schematu, czyli wycofywanie się znowu, gdy robi się trudniej, no to jest głupota. W taki sposób nigdy nikogo się nie znajdzie, bo trudności no zawsze się pojawią. Mniejsze albo większe, ale będą.
I z trudnościami trzeba się zmierzyć, no bo, bo będą właśnie, po prostu, prędzej czy później. Warto zwrócić uwagę też na to, że współcześni mężczyźni mają problem z podejmowaniem decyzji. Często boją się konsekwencji, więc jakimkolwiek poważniejszym ruchem zwlekają ile się da. Kolejny błąd to postawa typu jestem zbyt fajny, by się za kimś uganiać, przecież ja nie jestem łatwy. Czasem zastanawiam się, skąd w ogóle wzięła się taka postawa w naszych czasach, gdy wcześniej jakby wszystko było jasne i takie naturalne, takie oczywiste, że to mężczyźni raczej zabiegają, starają się o kobietę. A teraz spotykamy mężczyzn, którzy uważają, że takie, że tak powiem, latanie za dziewczyną jest bardzo niemęskie. Nie wiem, czy to chodzi tutaj o niewłaściwe rozumienie pojęcia męskości, albo facet ma kompleksy, nie wiem. Chłopacy boją się chyba, że w ten sposób pokażą swoją słabość, a słabością jest desperacja, to paniczne uganianie się za każdą dziewczyną, a nie staranie się o względy konkretnej jednej kobiety. O szukaniu ideału wspomnieliśmy też już w ostatnim podcaście. Kojarzę takiego faceta, który chciał mieć dziewczynę, ale każdą odrzucał po kolei, bo nie była w jego mniemaniu idealna. Ciągle jej czegoś brakowało. Jedna była przepiękna, ale zbyt mało zaradna. Druga bardzo zaradna, ale jakoś z wyglądu gorzej. I tak w kółko. Jeśli ktoś szuka ideału, no to trzeba od razu powiedzieć, że go nie znajdzie. I kluczem jest to, czy umiesz się zaangażować w daną relację i zaakceptować to, jaka ta dziewczyna jest. Czy chcesz ją pokochać taką, jaka jest, ze swoimi słabościami i razem pracować nad sobą, wspierać się w tym, właśnie w tej pracy nad sobą, żeby każda ze stron nad sobą pracowała. Kolejna sprawa, kolejny błąd to brak pracy nad sobą i taka postawa, że mi się dobra dziewczyna należy i będę takiej szukał, ale sam się do pracy nie wezmę. Facet oczekuje wtedy od dziewczyny, że ona będzie się rozwijać, będzie się dobrze prowadzić, będzie dbać o czystość, nie będzie zadawać się z podejrzanym jakimś towarzystwem, będzie wiedziała, czego on jako facet potrzebuje i tak dalej. A on może to wszystko robić, jakby nie ma z tym problemu. To jest wielki błąd, bo on często prowadzi do tego, że nie można, jakby nie pozwala znaleźć dobrej dziewczyny, bo albo żadna wartościowa nie zwróci na niego uwagi, albo jak to się jakimś cudem stanie, ta relacja i tak się zniszczy prędzej czy później, bo brakuje fundamentu. Więc jeśli chcesz znaleźć dobrą żonę, to rzuć to, co było złe w twoim życiu, postaraj się zawalczyć ze swoimi słabościami i naprawdę weź się do pracy nad sobą, żebyś był gotowy wejść w relację i zaangażować się wtedy, kiedy już przyjdzie na to czas. Warto zainwestować w siebie i zawczasu zainteresować się tematyką damsko-męską, by później zdobytą wiedzę wykorzystać. Jest mnóstwo książek, mnóstwo poradników, które cię przez te obszary przeprowadzą.
Możesz napisać do mnie, z chęcią polecę Ci wartościowe książki o relacjach, o tym, czego potrzebują kobiety, o komunikacji damsko-męskiej. Myślę, że porządny facet powinien się tym zająć, by uniknąć potem wielu nieporozumień w przyszłej relacji. Kolejny błąd to emocje, bardziej poleganie na nich. One robią wiele złego. Niektórzy myślą, że skoro nie ma wielkich fajerwerków, nie wiadomo jakiego szaleństwa, to nie jest w cudzysłowie ta jedyna, czy ten jedyny na całe życie. Wydaje mi się, że różne filmy chyba wbudowały nam takie coś, że te wielkie emocje są konieczne, żeby w coś się zaangażować. No a to jest często złudne, bo emocje prędzej czy później wygasną i co wtedy? Koniec? I tak w kółko można by? No to jest bez sensu. Emocje wiążą się też z nieprzemyślanym angażowaniem się w daną relację właśnie pod ich wpływem. Mężczyźni wtedy zachowują się wręcz jak szaleni, codziennie kupują kwiaty, zabierają wybrankę nie wiadomo gdzie i piszą bez przerwy wiadomości, es em esy, dzwonią i zdecydowanie zbyt szybko wyznają wielką miłość. No, no czyste szaleństwo po prostu. Tragedia dzieje się wtedy, gdy po paru miesiącach emocje naturalnie wygasają, a facet czuje, że skoro tak jest, no, no to popełnił błąd i znika. Szuka kolejnej, która da mu takie paliwo emocjonalne na parę kolejnych miesięcy. Warto wspomnieć też o błędzie, jakim jest utracenie własnej osobowości. Nie powinno być tak, że mężczyzna, który zaczyna się spotykać z dziewczyną, nagle jakby zapomina zupełnie o sobie. Rzuca pasję, myśli tylko o niej, tylko chce się spotykać, dzwonić, es em esować i tak dalej. On dalej powinien się rozwijać, powinien być sobą, nie nagle żyć tylko nią i zgadzać się z nią absolutnie we wszystkim, pozwalać jej przejąć inicjatywę i wszystko prowadzić. Oprócz tego, że jej pewnie no, dość szybko się to znudzi, to na dłuższą metę on wiele straci, porzucając własnego siebie. To takie główne problemy mężczyzn szukających żony. Dziękuję wszystkim za odsłuchanie tego podcastu. Słyszymy się już wkrótce w kolejnym odcinku. W opisie tego filmu macie mniej więcej, jakie tematy będziemy poruszać. Jeśli chcesz wesprzeć ten kanał, kliknij link w opisie. Za każde wsparcie bardzo, bardzo dziękuję. Pozdrawiam wszystkich.